Możemy zdradzić, o której godzinie nagrywamy, proszę Państwa, ten, tą króciutką rozmowę. Jest, no, dochodzi północ, Tomasz, dwudziesta trzecia pięćdziesiąt sześć. Pasjonaci, można powiedzieć, nie śpią, tylko jeszcze tutaj żywo dyskutują o tym, co wydarzyło się w ten weekend, jeśli chodzi o Grand Prix. Porozmawiamy sobie oczywiście też o meczu Włókniarza z Apatorem, ale no zaczniemy, Tomasz, od meczu, o, przepraszam, od dwóch rund Grand Prix w Lublinie. Było ciekawie, polskie podium dwukrotnie, ale ten Artiom Łaguta gdzieś tam w sobotni wieczór no, pokazał, że, że tutaj będzie taka rywalizacja chyba Łaguta z Zmarzlik, jak kiedyś, nie wiem, Gollob Rickardsson.
Mm. Rosjanie, Speedway of Nations, co prawda rok temu Aura storpedowała te zawody w Lublinie. Natomiast yy, nie ulega wątpliwości, że jak jedzie do Lommel yy, rok temu po Toruniu, po ostatniej rundzie G P, bardzo był Artiom Łaguta podekscytowany faktem, że jedzie do Lommel, do tej cytadeli motocrossu, świątyni. I oczywiście to nie ma przełożenia, on jedzie mało włamanym motocyklem na żużlu, ale to jest pilny uczeń, umie słuchać. Rafał Lewicki trochę czasu spędził z Tomkiem Gollobem, Shane'em Parkerem, no Krzysiem Kasprzakiem, więc popracował trochę słonik. I gdzieś tam powoli te wyliczenia ocierające się o Formułę jeden zaczynają pracować, więc myślę, że Sławek Madaj gdzieś tam swoje trzy grosze dokłada. Ja żałuję jednego, że Darcy Ward nie ściga się na żużlu, bo myślę, że nie ma nic gorszego dla każdej dyscypliny sportu, jak dominacja jednego człowieka. Póki co Artiom się trzyma blisko Bartosza, tylko punkt straty, bo ma sto sto jeden. Natomiast yy, myślę, że gdyby był Darcy Ward, ten geniusz żużlowego motocykla, to Bartosz Zmarzlik miałby naprawdę z kim się ścigać, bo tak naprawdę po rundzie w Pradze wydawało się, że Magic Janowski będzie w tym roku błyszczał i walczył o upragniony medal, który mu się należy, bo walczy chłop jak lew od lat, ma fantastyczny team wokół siebie, brata, ucznia, kumpla z ławki szkolnej Klepę, ma Rafała Hajak, jeszcze Greg Hancock zawsze dokłada mądrze kilka historii, no ale nie zawsze sport jest sprawiedliwy, więc tak to wygląda, że, że gdzieś to G P e, na pewno inną wymowę mają tytuły Rickardssona, Crumpa, Golloba, Lorama, bo były wykonywane no, w trochę trudniejszym okresie, aczkolwiek to nie jest wina Bartka Zmarzlika, że nie ma rywali, bo tak naprawdę on w Pradze pokazał i powiedział, że jest już szczęśliwym człowiekiem, bo jest spełniony może w takim znaczeniu, że może nie do końca spełniony, bo pewnie chce zrobić więcej niż Major i Rickardsson, czyli przynajmniej siedem tytułów, natomiast nie, niczego nie musi. Jest poukładany, jest ojcem, ojcostwo go jeszcze dźwiga, bo to wspaniała motywacja dla każdego mężczyzny. Na pewno bardziej się Bartkowi chce niż innym, na pewno skala talentu przerasta innych o klasę.
Plebiscyt Polsatu otworzył mu wrota do finansów, co jest znakomitym ruchem. A i pamiętajmy też o tym, że dwa dwanaście na solidny dzwon w Gnieźnie, niewiele mam, niewiele mam, a mama Dorota nie zniechęcała go do sportu żużlowego, a były takie okresy, kiedy Bartek mówi: mamo, kiedy wreszcie będzie sukces? On Monte Carlo na gali o tym mówił, że miał taki fragment kariery, kiedy długo nie nadchodziły wyniki i zaczął się martwić, że ta skala talentu, owszem, wszyscy mówią, że ma diament w sobie, ale brakuje wyniku. Nagle okazało się, że wyniki nadeszły i teraz poukładany młody człowiek z Kinic, reprezentant Stali Gorzów, no błyszczy, no bo tak naprawdę w tej stawce G P pokazuje, gdzie jest on zawieszony, jeżeli chodzi o talent, umiejętności, odwagę, determinację, a gdzie podąża reszta.
Mhm. Powiedzieli, że gdyby był Darcy Ward, to nie byłoby dominacji jednego zawodnika. Ja bym powiedział przewrotnie, że gdyby był Darcy Ward, być może właśnie byłaby dominacja jednego zawodnika i to byłaby dominacja Darcy'ego Warda właśnie, że nawet Bartosz Zmarzlik miałby problem, żeby nawiązać z nim walkę, bo kto Darcy'ego pamięta, no to doskonale wie, że to był geniusz na, moto, na motocyklu.
No może. Hmm. Jarek Hulko, który pracuje z Wybrzeżem Gdańsk, mówił o tym, że on przyjechał do Gdańska i Staszek Chomski chciał jeszcze pokazywać mu.
Nie jeden tytuł by zdobył.
Yy, mówi, może zrobimy ci inaczej ten tor, może chcesz, żeby zewnętrzna była bardziej zbronowana. Nie, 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 jest okej. Coach, jedno kółko zrobiłem. No tak mają ludzie o skali talentu, że nie, nie lubią też nadwyrężać się, no bo trening służy do temu, żeby, do tego, żeby złapać ustawienia, a nie żeby katować silnik i ciało.
Mhm. Mhm.
To tyle o Darcym.
A jeśli chodzi o Macieja Janowskiego, no to tak, on dużo teraz stracił, ale ta punktacja Grand Prix sprawia, że za chwilę znowu może znowu zyskać, bo za chwilę kolejne rundy i jeżeli wróci do formy, no to nie jest powiedziane, że nie włączy się kolejny raz do tej walki o mistrzostwo, bo oczywiście ta, ta, teraz ta strata jest duża, ale tak jak cały czas gdzieś musimy wziąć poprawkę na ten nowy, nowy stary system punktowania.
Jasne, oczywiście.
No właśnie pytanie, czy, czy jesteś zwolennikiem tego punktowania, bo jest dużo tutaj dyskusji na ten temat.
Hmm. Ma być fascynacja, mają być emocje w sporcie, prawda? To niektórzy mówili, że bardzo niesprawiedliwy był system krokodylków, czyli eliminatorów, że jeden bieg mogłeś pojechać na pozycji trzy cztery, a kolejny musiałeś mieć przynajmniej na dwójce, skończyć na drugim miejscu, żeby jechać dalej.
Mhm. Mhm.
Ja uważam, że to był fantastyczny system, bo, bo dawał po pierwsze dużo ekscytacji nowemu widzowi, który nie rozumiał. Ja wiem, że ludzie, którzy z perspektywy zawodnika pokazanie się pięciokrotnie prezentacja, jak pozycja sponsorów jest gwarantem, że pięć razy wjedziesz na tor.
Tak.
Natomiast dla nowych fanów żużla to był znakomity system, bo, bo podwajał emocje i wynosił.
Tak. Sport powinien generować emocje. Każdy bieg wtedy był o coś.
Po co jest playoff, prawda? Ktoś powie, że kiedyś Liga Polska Żużlowa była idealna, bo ile punktów zdobyłeś w regularnym sezonie, to dawało ci medal, albo nie dawało, ale nie było playoffów. Playoffy są po to, żeby podnosić emocje na jeszcze inny wymiar, żeby była e, wspinaczka na Makalu.
No tak, no równie dobrze po rundzie zasadniczej moglibyśmy kończyć sezon i też nie byłoby tej, tej fazy play-off.
Hmm.
Także no tutaj
Ale y, mamy nowego fana tenisa, Adrian Gomólski, wychowanek Startu Gniezno, y, gwiazda Pool Pirates, bardzo dobry człowiek, świetny y, mechanik, pracuje w Poznaniu, naprawia tabor kolejowy, więc dzięki niemu P K P błyszczy.
tak.
Adrian Gomólski ogląda Brooksby'ego, Rafa Nadala, Kyrgiosa, także duża klasa.
Znalazł czas na G P w Lublinie pewnie i też oglądał mecz, mecz tenisa. No przejdźmy teraz w tej naszej takiej drugiej części rozmowy do P G Ekstraligi. Mecz w Częstochowie, Włókniarz Apator. Niestety tak się złożyło, że praktycznie mecz o nic, no bo Włókniarz kończy sezon, Apator praktycznie, teoretycznie nie, praktycznie ma już utrzymanie. Te mecze częstochowsko-toruńskie zawsze dostarczały wielu emocji. Tym razem będzie troszeczkę inna narracja, tym bardziej, że Toruń jeszcze bez Pawła Przedpełskiego. Wielka szkoda, bo dostarczyłby pewnie wielu emocji. Jak się zapatrujesz na to spotkanie? Czy starasz, starasz się znaleźć tutaj jakieś takie argumenty przemawiające za tym, że ten mecz może dostarczyć emocji, że będzie, że będzie ciekawie, jakieś podteksty, coś, co by zachę- zachęciło kibica?
Hmm. Nie, myślę, że każdy, kto kocha sport, ja wiem, że ludzie chodzą jak jest sukces, ale prawdziwi fani chodzą...
No właśnie bardziej chodzi mi właśnie o tych kibiców. Wiadomo, że ci najwierniejsi przyjdą bez względu na, na to, ale bardziej chodzi mi właśnie o tych drugich kibiców.
A, oczywiście, że tak. Myślę, że mm, bardzo fajny zespół zmontowano w Częstochowie. Ja, ja kocham eksperymenty, bo człowiek się rozwija, dopóki ma odwagę budować coś nowego. I myślę, że Kacper Woryna, były mistrz Pól z Coventry, wnuk Antoniego, medalisty z Ulewi, pokazał, że jak mu da się czas i przestrzeń, to mozolna praca na treningu w jednym czy drugim daje sporo owoców. I ten jego mecz w Gorzowie na technicznym torze go odbudował i myślę, że te lata spędzone w pierwszej lidze trochę zubożyły tego wrażliwego młodego człowieka z Rybnika, natomiast dały mu teraz kopniaka, on uwierzył w siebie. Michał Świącik mu dał przestrzeń, żeby zrozumiał, że potrzebuje czasu. I myślę, że Kacper Woryna tak. I Jonas Jeppesen, co by nie mówić, rok temu pamiętasz jego mecz w Ostrowie, kiedy przywiózł <laughs> trójki i holderów się nie bał, prawda?
Z Toruniem. Nomen omen z Toruniem.
To pokazuje, że ja bym w tego chłopaka dalej inwestował, tym bardziej, że Krzysztof Nenes, znakomity mechanik z Częstochowy, wiele dla niego uczynił.
Mhm.
I też w paru meczach dźwignął Jonas Jeppesen. Teraz ważne jest to, żeby się odbudował właśnie tym meczem z Toruniem, żeby wiadomo, że jak zaliczysz poważnego dzwona, to przed finiszem rozgrywek trzeba jeszcze przejeździć, żeby, żeby się wyzbyć wszystkich złych demonów i oczyścić ciało z toksyn. Także Jonas Jeppesen tak.
I myślę, że no oczywiście formacja juniorska, to nie trzeba mówić o tym, że Darek Łapa, Slammer Drabik, Mateusz Świdnicki, no, to co on pokazał, dojrzałość, jaką e, przejawił i zilustrował swój talent i skalę tego talentu z Bartkiem Zmarzlikiem, no umówmy się, przewieźć Bartka w Gorzowie, e, nawet jeżeli Bartosz nie przespał nocy, bo Antek nie zawsze daje spać, jak to, o czym wiedzą wszyscy młodzi ojcowie, no to chapeau bas za mądrość, w, jak, w jakim to uczynił, kulturalnym stylu.
Najlepsza w lidze. Mhm. Mhm, mhm.
To, co pokazał dzisiaj w pierwszej odsłonie G P, też gdzie przeszedł po trasie Artioma Łagutę w pięknym stylu, mięciutko, fajnie. Później niestety Jason Doyle <laughs> pojechał, jak pojechał. To Kuba Miśkowiak, wiadomo, motocross, wielka gwiazda, myślę, że będzie mistrzem świata juniorów, jak nie w tym roku, to za rok, więc to jest najlepsza formacja w lidze. I ja bym bardzo ostrożny był w krytykowaniu Frediego, bo Freddy to jest kawał ridera, to pokazuje nie raz, nie dwa. Natomiast też jest to młody tata i trzeba zrozumieć, że żużlowcy nie są robotami, tylko ludźmi. Natomiast no Freddy, jak przyjechali jego mechanicy do Pragi, ma znakomitych Dave Haynes, kiedyś mechanik Doylego, mistrza świata dwa siedemnaście, i John Burks, przyjaciel Taia Woffindena, zdobył tytuł mistrza Szwecji w Målilli, przyjechali na kołach w pięknym tempie to zrobili, więc no Freddy umie się ścigać. To są, to jest chłopak, który w Örebro się uczył żużla, w Wolverhampton rozwijał talent i jazdę techniczną, więc to jest, on dużo umie. Nawet jak, nawet jak nie wychodzi mu któryś mecz, to trzeba pamiętać, że życie też istnieje poza torem i to jest istotne, więc ja bym nie skreślał Szweda, bo to jest wciąż duże nazwisko i styl, czasami tych punktów nie widać. On, on w lidze robił może wynik poniżej oczekiwań, natomiast e, myślę, że styl, w jakim walczył o punkty i, i to, jak w ważnych momentach dźwigał zespół, to jest, to należy o tym pamiętać przy budowaniu zespołu na kolejny rok, więc myślę, że mecz z Toruniem, nawet bez, tak jak powiedziałeś słusznie, kontuzjowanego w szwedzkiej lidze Pawła Przedpełskiego, to jest strata dla widowiska, natomiast tym bardziej, że to były zawodnik Włókniarza. Natomiast myślę, że będzie bardzo ciekawy, bo, bo Toruń też ma, ma o co walczyć, a, a mecz ostatni z Gorzowem u siebie będzie dla nich równie istotny jak mecz w Częstochowie.
Tak jest, no ale to, to totalny kataklizm musiałby się wydarzyć, żeby Toruń spadł z ligi.
Hmm.
Ale jeszcze słówko o Lindgrenie, no takie no pytanie, uważasz, że zostanie wygwizdany w Częstochowie, po, czy, czy nie, w meczu z Toruniem?
Hmm, nie, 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 nie. Znaczy, absolutnie nie.
Bo, no wiesz, y, oczywiście można Fredrika bronić w jakiś sposób, ale aczkolwiek też y, trzeba spojrzeć prawdzie w oczy, że od tak doświadczonego zawodnika gdzieś tam na pewno można było spodziewać się więcej, patrząc przez pryzmat tego, jak on jeździ w Grand Prix.
Mhm.
On sam przyznaje, że ten system punktowania troszeczkę jest fałszywy, tak jakby daje takie fałszywe, fałszywe spojrzenie na to, że obraz na to, to raz, dwa, że sam przyznaje, że to jest dla niego słaby sezon i co kibiców Włókniarza frustruje, to właśnie to, że
Obraz. Mhm.
No, że tak doświadczony rider gdzieś tam się pogubił i drugi sezon z rzędu gdzieś tam jeździ poniżej oczekiwań, gdzie Leon Madsen jest w podobnej sytuacji, też jest młodym tatą. I tutaj pytanie, a jeździ troszeczkę lepiej, chociaż też notuje wpadki.
Mhm.
Pytanie, na ile głowa tutaj, psychika jednego a drugiego jest odmienna, że jeden sobie radzi bardziej, drugi, drugi nie.
Hmm.
Jak, jak tutaj zdiagnozować to w przypadku właśnie Fredrika?
Ja myślę, że każdemu, co by nie mówić, że ktoś się może za to obrazić, ktoś nie. Natomiast myślę, że bardzo trudną, chyba najtrudniejszą kwestią, jaką COVID wywołał u zawodników zagranicznych, jest konieczność przebywania częst-, częstego w Polsce, bo to nie chodzi o znajomość języka obcego, bo wiadomo, że Polacy coraz lepiej po angielsku mówią i coraz są swobodniejsi w sensie zwyczajów, obyczajów, już nie ma jakiegoś spięcia co do manier, co do kanonu kulturowego.
Mhm.
Natomiast no jak ktoś się urodził w Australii czy w Szwecji, no to jednak przeprowadzka mentalna do Polski, choćby tutaj nie wiadomo jak byli ludzie uczynni, sumienni, szczerzy i uczynni i mili, to jednak jest to duży przeskok, więc poza tym ja myślę, że Freddy w żadnym wymiarze nie zasługuje na gwizdy, bo to jest, nawet jeżeli czasem przesadzi na torze, to, to,
Mhm. To, to, to nie jest tak, że ja tutaj zachęcam, broń Boże, to nie o to chodzi, tylko rzucam jakby takie...
to jest to zawodnik tego formatu. Nie, znaczy kibic zawsze powinien mieć świadomość, myślę, że wytrawni kibice to mają, szacunku dla ludzi, którzy budują zespół, bo tak jak prezes haruje i czasami nie widać tych obgryzanych paznokci, wydaje się ludziom, że to jest bułka z masłem, prawda? A każdy prezes, czy to jest Piotr Polkoper, czy to jest Michał Świącik, czy to jest Andrzej Rusko, żyje tym i, i zarywa niejedną noc i cały czas myśli, Andrzej Rusko, kto by powiedział, że wpadnie na genialny pomysł, że angażuje Hancocka na dwa lata plus jeden przedłużenie, prawda?
Mhm. No, nikt nie sabotuje swojej drużyny, nikt nie chce specjalnie montować słabszego składu.
E, oczywiście każdy walczy, natomiast życie jest takie, że no, gdyby życie było perfekcyjne, to też by było zbyt nudne, prawda? Nie, nie można wygrywać co roku. E, natomiast Freddy no, przy, rozrzu- przy skali obowiązków, jakie posiada młody tata, przy dużej determinacji Szweda, bo on rok temu stracił ten srebrny medal poprzez defekt.
Mhm.
Pamiętamy, w Toruniu szedł jak młody Bóg. Też nieobecność podczas narodzin córki też ma znaczenie. On z jednej strony był znakomity na torze, bo dawał z siebie, jeździł, ja nie pamiętam tak Frediego jeżdżącego od lat, jak on jeździł w Toruniu w ostatnich dwóch rundach G P poprzedniego roku, więc pokazał naprawdę harducha i taki ząb sportowca. To też pokazuje w tym roku, nawet jak czasami przesadza i fauluje, to też to wiadomo, że nie jest to godne oklasków, natomiast to jest pokazanie duszy charakteru sportowca. Tata jeździł świetnie na lodzie, był mistrzem świata, więc brat też się ścigał, więc to jest taki prawdziwy żużlowiec, który kocha motocykle. Natomiast yy, zawsze trzeba być oszczędnym i delikatnym w takich ocenach, bo pamiętamy o tym, że Polak, i pamiętamy, ile razy Polacy mówiący, o, w Anglii jest wszystko inaczej, bo tam fasolka nie smakuje, pomidory też nie, mechanicy to samo i, i lewostronny ruch.
Mhm.
Jak dla Polaków jest trudnym przenoszenie się w inny wymiar kulturowy, prawda? Już pomijając językowe perturbacje, to jednak przenosiny w inny rejon kultury są kolosalnym wyzwaniem i nie każdy sobie z tym daje znak, daje radę, co jest dosyć trudną bolączką dla, nawet dla bardziej wytrawnych wagabundów i, i włóczykijów.
Mhm. Mhm.
Więc myślę, że Freddy, oczywiście, że kontrakt jest ważny i ja bym absolutnie nie skreślał Szweda, bo może za rok wystrzelić i być diamentem. Pamiętamy, że rok temu przewoził osiemnaście punktów w lidze, więc to nie jest kwestia, prawda, że jest kosmitą.
Mówiło się, że jest kosmitą przecież.
Natomiast my bardzo szybko przechodzimy, za szybko przechodzimy z ocen drastycznych, radykalnych, że ktoś jest Bogiem, królem, albo ktoś jest zawodnikiem, który jest beznadziejny. Nie jest beznadziejny, bo wiemy, że Freddy przez wiele, wiele lat błyszczał. Trochę pechowo stracił srebro rok temu w Toruniu, a wiemy, że dla niego medal w G P jest szalenie istotny, co nie znaczy, że on się nie przykłada do ligi. Czasami jest tak, że po prostu w lidze nie idzie, a mając naprawdę znakomitych mechaników, yy, robi wszystko, co może.
Mhm.
Poza tym, ciekawą kwestię w wywiadzie dla Speedway Star, najlepszej gazety na świecie żużlowej, branżowej, powiedział Krzysztof Cegielski, że może za rok, jak Discovery przejmie Grand Prix, może będzie tak, że Polska Liga nie będzie już najważniejsza na świecie, bo Discovery powie, panowie, zabieramy chłopaków na dwanaście czternaście rund po całym świecie, Australia, Stany, Malezja i dajemy takie pieniądze, że okaże się, że nagle Polska Liga będzie miała problem z tym, żeby, żeby kusić, żeby kusić najlepszych na świecie.
Mhm. Że wcale nie jesteśmy najbogatsi. Mhm.
Bo Madsen o tym często mówi, że zarobki są fatalne w Grand Prix. No, co mają mówić zawodnicy z drugiej ligi, prawda, którzy ścigają się za damski grosz.
Mhm.
A rozumiem, że nakłady są większe w G P, co jest no, no, to oczywiste. Ja myślę, że problem jest gdzie indziej, że mm, świetni mechanicy, no dwóch kapitalnych chłopaków przeważnie w każdym teamie pracuje, czasami trzech. Jak e, się rozrośnie G P, to wiadomo, że dwóch chłopaków tego nie zdoła ogarnąć i wtedy potrzebna będzie szersza kadra ludzi.
Mhm.
Tu jest problem, że czasami żużel przez skąpość kadrową, jeżeli chodzi o teamy, to nigdy nie będą teamy na, na zasadzie MotoGP, motocross czy F jeden, to już w ogóle nie mówimy o tym, że tu jest chyba problem taki przeskoku mentalnego, co zrobić, żeby rozszerzyć zespół, prawda, mechaników.
Mhm. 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 Mhm.
I jak to, jak to ograć, żeby, żeby to miało ręce i nogi, bo też z kolei dołożysz mechanika, to też zabierasz chleb chłopakom, którzy teraz są na pierwszym ogniu, więc ten pomysł z ekspansją geograficzną żużla jest genialny, natomiast ma też wiele haczyków, które mogą zdeformować życie rodzinne, bo wiemy, że team żużlowy to jest rodzina, a jak się to zacznie rozrastać, to ktoś powie, no fajnie, że żużel wkracza na nowe terytoria i będzie bardziej popularny, czy będzie bardziej znany, śmiem wątpić, różnie to z tym bywa, natomiast no, to może oddziaływać na relacje międzyludzkie, które są najbardziej istotne, więc no duże wyzwania przed żużlem.
Mhm. Mhm.
George Viegas był we Wrocławiu jako prezydent F I M u. Chciał pokazać, że nowa firma, nowy promotor cyklu daje duże pieniądze na żużel. Nie wiązałbym tego z sympatią względem żużla, <laughs> absolutnie nie, bo w Portugalii nikt nie kocha żużla, bądźmy szczerzy. Natomiast no, biznesowo wypada przyjechać do Polski i pokazać się z dobrej strony, bo, bo to jest ważny rynek z perspektywy Federacji Światowej Motocyklowej.
Mhm.
Dla nich to jest jakiś tam partner po MotoGP, po motocrossie chyba numer trzy w tej chwili, więc
No, my Polacy nie jesteśmy przyzwyczajeni, że ktoś daje większe pieniądze w żużlu od nas.
no nie.
Uważamy się za ludzi, którzy mają monopol na, na ten speedway, więc to, to może być rewolucja.
Tak jest. Myślę, że myślę, że może być to... Krzysztof Cegielski mądrze, bardzo mądrze podniósł ten temat w Speedway Starze w rozmowie, jaką przeprowadziliśmy zimą.
Mhm.
I mówi, być może to nas postawi w sytuacji takiej, że zaczniemy się tapać po głowie i co wtedy, nie?
Mhm.
Czy też będziemy wtedy mówić, że tylko w jednej lidze wolno jeździć zawodnikom z Ekstraligi, a zawodnikom z pierwszej ligi w dwóch ligach, więc to też ograniczenie rynku pracy, myślę, że też jest no, problemem, który może kto wie zabić żużel, nie?
Mhm. Mhm.
Krzysztof Kasprzak to ujął w Pradze w takiej rozmowie, że być może Speedway bardziej się zwijał właśnie przez to, że zawodnicy nie mają możliwości zarobkowania poza Polską, prawda? Ci, którzy są z topu, mają wystarczać jazda tutaj, bo obawa o kontuzję. Kontuzję możesz odnieść, jak pójdziesz po kabanosy serowe do sklepów i też możesz złamać nogę albo rękę.
Mhm. Oczywiście. Oczywiście, że tak. Ostatnie pytanie, na, tak na szybko.
Mhm.
Lublin, Leszno, Wrocław, Gorzów. Kto twoim zdaniem faworytem do Mistrzostwa Polski?
A patrząc na poziom tego, jak rośnie świadomość młodych chłopców na treningach we Wrocławiu, myślę, że Wrocław piętnaście lat czeka na złoto. Ostatnio w roku dwa tysiące szóstym jeszcze z Krampem, z Andersenem, Hampelkiem, tak, tak.
Mhm. Hampel, tak.
To myślę, że myślę, że kluczowy, bardzo ładnie to rozegrał Andrzej Rusko.
Gapa.
Trzeba pochwalić Andrzeja Rusko za jeden aspekt, że umie korzystać z mądrości Grega Hancocka. Raz wzmacnia pozycję Dariusza Śledzia, prawda? Bo Darek Śledź super chłopak, fajny gość, ale wiadomo, że w stawce gwiazd typu Woffinden, Janowski, Łaguta, no, przyrównując osiągnięcia zawodnicze, nie wypada to tak okazale jak u gwiazd obecnych G P. Więc Greg Hancock musiał wzmocnić pozycję Dariusza Śledzia. To jest bardzo racjonalny, mądry ruch Andrzeja Rusko. Po drugie, znając emocjonalne zależności, czyli przyjaźń, jaka łączy Maćka Janowskiego, Wojtka Janowskiego, Rafała Haja z Gregiem Hancockiem, to są bardzo mocne aspekty i argumenty, żeby Grega zatrudnić. Po, po trzecie, Greg nie tak dawno przestał jeździć, jeszcze w wieku lat czterdziestu ośmiu był piątym zawodnikiem świata, jeździł na drugiej lidze w Rzeszowie, więc to jest świadectwo tego, że to jest profesor, który o żużlu wie prawie wszystko. Fenomenalny chłopak i, i zdolny pedagog. Jak mu dasz wolną przestrzeń, to umie uczyć młodych ludzi wielkich rzeczy.
Więc myślę, że przy całym szacunku dla obrońców tytułu z Leszna, dla znakomitych chłopaków z Gorzowa, którzy mają problem, bo teraz Vaculik ma złamane w czterech miejscach obojczyk, więc bez Słowaka to trudno widzieć Stal Gorzów w gronie, prawda?
O, posypała się stal w końcówce tego sezonu.
Przy całym entuzjazmie Motoru Lublin i, i wspaniałych nakładach finansowych i ciężkiej pracy Kuby Kępy, to, to Wrocław ma wszystkie argumenty, na każdej pozycji ma zmienników, jest Bewley, który świetnie się ściga. Pokazał to rok temu w playoffach, kiedy na, na trudnych torach, na motocyklach Taja Windena, który miał kontuzję wtedy, potrafi się świetnie ścigać, więc myślę, że Bewley, Czugunow plus zdolna juniorka Liśka Curzytek to jest, to jest ekipa, która no kataklizm by Wrocławiowi mógł zabrać złoty medal. Tak patrząc na to, jak, jak jest zbudowany ten zespół mentalnie, jak jest, jaka jest konstrukcja personalna, to myślę, że tylko jakieś czary mary odpukać zdarzenie losowe mogą zabrać złoty medal.
Mhm.
Więc. A to też pokazuje, jak długo czeka Wrocław, mimo tego, że, że jest to no, zarządzany sprawnie klub od lat, w sensie biznesu, w sensie pomysłu na, na budowanie każdej komórki, to, to jak długo się czeka w sporcie na sukces i też dlatego czasami praca promotora, spójrzmy na to z innej strony, że to może tak jak mama, która wysyła chłopaka na żużel i mówi Bartkowi Zmarzlikowi, nie mam się po kości udowej, no każda rodzicielka by powiedziała, synku, może jednak zawiesimy tą zabawę i styl bardziej bezpiecznie znaleźć na świecie. A tutaj było wsparcie mamy, które jest oczywiście bardzo ważne, pozwalanie na to, żeby syn kontynuował pasję i hobby. Tak samo tutaj w pracy prezesów, takie uczulenie, żeby nie katować i się nie znęcać nad ludźmi, którzy tym żyją, bo ogarnięcie wszystkich przepisów plus wizja zbudowania zespołu, plus finanse, plus dogadywanie się, zbieranie wszystkich charakterów w jedną całość, to jest koszmarnie trudne zajęcie. I ja wiem, że to może być uzależnienie, w tym wielkich pieniędzy nie ma dla prezesów klubów, to, to nie są ludzie, którzy z tego żyją, budują jachty sobie w, jak Rafa Nadal, tylko to jest kwestia miłości do dyscypliny, więc a ktoś coś kocha, to się do niego nie strzela. To tyle. Dobrej nocy.
Idziemy spać.